Pokój nam wszystkim!
Wspominajmy i pomódlmy się za naszych zmarłych, bliskich, krewnych i przyjaciół, którzy spoczywają na polskich cmentarzach, w naszych rodzinnych miejscowościach i na całym świecie. Za zmarłych, których mogił jeszcze nie odnaleziono. Za zmarłych żołnierzy polskich, którzy są pochowani tutaj, na szkockich cmentarzach. Na dzisiejszej uroczystości jest z nami konsul generalny Rzeczpospolitej Polskiej, pan Mirosław Secz wraz z małżonką. Prosimy pana konsula o kilka słów.
Troszkę jestem zaskoczony, że tak wielu z Państwa znalazło czas, żeby dziś tu z nami być. Dla mnie to jest nie tylko obowiązek jako przedstawiciela państwa polskiego, ale również zaszczyt dzielić z Państwa tę uroczystość. Tak się zastanawiałem po Pani wystąpieniu, co mogę dodać. Chcę powiedzieć, że większość z tych żołnierzy to byli młodzi ludzie. Młodzi ludzie, którzy znaleźli się tu poprzez los historii i będąc tak daleko od ojczyzny, byli gotowi poświęcić życie. A ci, którzy tu leżą, to nie są ci, którzy zginęli w boju, bo tamtych ciał przeważnie nie odnaleziono i im jest poświęcony grób nieznanego żołnierza. To są ci, którzy zmarli z ran, chorób.
Na ziemi dalekiej, pod szkockim niebem, leżą bohaterowie, którzy walczyli za ciebie. Bóg, honor, ojczyzna w sercach ich płonęły, na szlaku bojowym wolność nam przynieśli. Wieczny odpoczynek niech znajdą w tej ziemi, za miłość do ojczyzny, za czyny bez ceny. Bóg, honor, ojczyzna, ich ostatni hymn, bohaterstwo wieczne w naszych sercach rym.
Krzyże na wzgórzach, cicha modlitwa tam, gdzie ślady historii wciąż są jak przystań. Milczenie opowiada o ich drodze trudnej, o marzeniach, o Polsce, o wolności cudnej. Czy słyszysz ich szept w wieczornym wietrze? O Polsce, o domu, który wciąż w sercach mieszka. Wieczny odpoczynek niech znajdą w tej ziemi. Za miłość do ojczyzny, za czyny bez ceny. Bóg, honor, ojczyzna, ich ostatni hymn. Bohaterstwo wieczne w naszych sercach. Niech echo historii nie zginie w milczeniu. Niech pamięć o nich płonie w wiecznym płomieniu. Szlak bojowy ich krwią zapisany, na szkockiej ziemi spoczywają niezapomniani. Na dalekiej ziemi ich serca biją, w szkockiej mgle ich duchy żyją. Polska w sercach w każdej chwili, choć wrócić nie mogli, wciąż ją chronili. Cześć i chwała bohaterom, Bóg, honor, ojczyzna ich drogowskazem. Choć burza dziejów ich rzuciła, ich miłość do Polski nigdy nie zgasła. Cześć i chwała bohaterom! Bóg, honor, ojczyzna ich drogowskazem. Choć burza dziejów ich rzuciła, ich miłość do Polski nigdy nie zgasła.
W ogniu walki, w blasku krwi, o wolność ojczyzny, o nasze dni. W tysiącletniej historii wpisani, w obcej ziemi snem ukołysani.
Z daleka wołają z ziemi kamieni, ich ofiara w sercach się nie zmieni. Cześć i chwała bohaterom! Bóg, honor, ojczyzna ich drogowskazem. Choć burza dziejów ich rzuciła, ich miłość do Polski nigdy nie zgasła. Cześć i chwała bohaterom! Bóg, honor, ojczyzna ich drogowskazem. Choć burza dziejów ich rzuciła, ich miłość do Polski nigdy nie zgasła.
Pod szkockim niebem w ciszy wieczności leżą wśród zieleni, pełni godności. Ich czyny jak ogień, jak światło w mroku dla Polski żyli. Walczyli bez poklasku.